Znowu ten sam beat wjechał. Sobie tu tak siedzę na szarej kanapie i tak sobie patrzę na moją z Australii czapkę. Tak ten głośnik J B L tu tak tutaj wymiata, jak ten tutaj ten papieros się na telewizorze miata. O tak, coś tutaj się zrymowało, coś tutaj takiego grubego wjechało, jak moje brzuch, który się napompował. Za dużo alkoholu, ostatnio żłopie, już nie ma six-packa, tylko one pack jest ostro. Nie, tak właśnie, nie ostro, tylko słabo, bo już cipki nie będą mówiły, o jak fajnie, jak fajnie, jak fajnie tutaj wyglądasz, jak ciebie takie ogromne ciacho, bardziej taki daddy, tylko daddy ma pracę, a nie tutaj bity o drugiej w nocy łapie. Tak właśnie, tak właśnie to mój problem, że już teraz na rynku, z rynku wypadłem, bo na rynku teraz, na Tinderze jak lecę sobie tak prawo, prawo, jak kiedyś leciałem, to teraz dziewczyny się mnie pytają, o co ty, co ty, gdzie pracujesz, a ja kurczę się wstydzę, bo ja na razie nigdzie kurczę nie pracuję, mimo tego, że już obroniony inżynier w końcu jestem, właśnie. W końcu ten tytuł wpadł, no kurczę, no nareszcie się udało to wszystko zrealizować, ale co teraz? Trzeba iść dalej, trzeba iść dalej w ciągu tej kariery. Życie jest trudne, a miało być tak fajnie, miało być tak fajnie w tym życiu, tak zajebiście. Mówię sobie, nie wiem, osiemnaście lat, mówię, o super, bananami jestem. Jestem bananem i fajnie, będę miał łatwiejszy start, o fajnie, ale jednak nie, jednak nie tak fajnie, bo padłem w depresję, u terapeuty wylądowałem na stołku i tak teraz się kręcę wokół siebie, wokół swoich myśli, czasem nawet za bardzo w głębi wchodzę, w głębie wchodzę i tak za bardzo się kręcę i przez to tak w stagnacji jestem, ale wydaje mi się, że dodałem siłę w momencie, kiedy w końcu nagle się wybiję. Jak się wybiję, to już pójdę tak mocno, nawet ja sam się zdziwię tak mocno, że nie wierzę, że czasem mogę być dalej, że może coś być ze mnie, że nie jestem przegrany. Wydaje mi się, że mogę się zdziwić sam sobą czasem. I to jest ta siła, to jest ta siła, że jak już czasem raz się człowiek odbije tego trampoliny, po prostu tak wyskoczy, zrobi osiem salt i potem wyląduje z telemarkiem, nawet jak się rozbije, to kurwa co, kurwa co. Każdy kiedyś upada, ale upadasz po to, żeby wstać, upadasz, żeby wstać i potem znowu upaść, bo na tym polega życie, na tym, żeby się przewrócić, potem znowu wstać, przewrócić się i wstać i to jest właśnie życie, takie trudne i właśnie to jest smutne, bo kurczę, no niby miało być inaczej, miał być happy end, ale happy end będzie, happy end będzie, jak dam to wszystko to, co mam tutaj i teraz i będę się starał, bo ile dajesz, tyle dostajesz, tylko nie zawsze tobie dostajesz to, co byś chciał.
To jest właśnie problem ludzki od zawsze, że ludzie chcą dostać to, czego pragną, a nie to, co pragniesz, to zawsze dostaniesz. Dostaniesz coś innego i tego nie doceniasz właśnie, nie doceniasz tego właśnie, nie doceniasz tego właśnie i to jest fakt. To jest fakt niepodważalny, że kurwa jesteśmy zjebani intelektualnie, niby tacy kurczę mądrzy, niby tacy mądrzy, a tacy idioci z nas, bo nie doceniamy tego, co mamy wokół nas, a mamy w chuj dobrych ludzi i nie wiem, taki bardzo krótki czas. I to jest właśnie ten cud, ten, ten tlen i to wszystko, co nas otacza, takie piękne jest, a my, kurczę, idioci, nie doceniamy tego w ogóle i to właśnie takie przekleństwo nasze jest.